Dzień doberek. Dzień doberek, witam Joanno i Joanno z Australii. <laughs> Witam Joannę numer 1 z Australii, z Sydney. Dziękuję za życzenia w Dniu Kobiet. Paniom życzę radości, a panom, aby byli zadowoleni z nas, oczywiście, bo jakże mogłoby być inaczej. Kochani, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie 8 marca 2022 roku po wschodzie słońca, 7:05 na moim zegarze, a wschód był 6:42, zachód 18:07. Witajcie. Witam serdecznie z dobrą kawą. Witam Jędrzeja, witam Grzegorza, witam pana Łukasza. To tak od panów zacznę w Dniu Kobiet. <laughs> No panowie, gdybyście nas nie wspierali, to cóż to by było za życie? Współpraca. To takie hasło, to jest takie moja ulubiona definicja współpracy, to jest wtedy, kiedy jest współpraca, gdy dwie strony chcą. I nieważne jakiej relacji, ale dwie strony, bo współpraca to jest współpraca. Jak jedna strona nie chce, to nie ma współpracy z tytułu definicji. I dlatego życzę, żeby te babeczki, my babeczki, żebyśmy były szczęśliwe, żebyśmy miały oparcie w tych naszych przyjaciołach, w tych naszych panach, w tych naszych sąsiadach, kolegach z pracy, koleżankach, w ogóle, żebyśmy się wspierali, bo to jest najpiękniejsze. To nas motywuje, to nam daje nadzieję, to nam otwiera serce. <laughs> Tak, Dzień Kobiet, najlepsze życzenia. Chociaż mój mąż zawsze mówi, że dla niego Dzień Kobiet to jest cały rok. Tak, no to też jest podejście mojego męża, tak. To ja w nim mam bardzo duże wsparcie i cieszę się, że, znaczy powiem tak, jest inne życie, jak człowiek ma wsparcie, jak nie ma wsparcia, a szuka i nie może znaleźć lub oczekuje od kogoś i tego w ogóle w żaden sposób nie dostaje. Posłuchajcie, to trzeba patrzeć dalej, trzeba szukać i trzeba liczyć na to, mieć nadzieję, że wkrótce się taką osobę spotka. Kochani, witam Jadwiga, witam Rado, <laughs> witam Aldonkę, witam Anię, witam Basię, Basiu, dzień dobry i witam Basia, która tak namiętnie ogląda moje filmiki. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli oglądacie jakieś stare, <laughs> stare, bo już przecież posłuchajcie, od 2016 roku nagrywam, to dzielcie się. Albo na przykład takie, że o, Magda, mówisz to samo, albo patrz, wtedy mówiłaś to innego, co innego, bo macie spojrzenie z zewnątrz, a dla mnie to będzie takie no, rozwojowe. <laughs> Rozwojowe. Posłuchajcie, kiedyś miałam marzenie, Miałam kiedyś kredyt w banku i ten kredyt spłaciłam. I teraz mi przyszło do głowy, jak już go spłaciłam, taka mi wczoraj myśl przyszła i tym się dzielę, że spełniło się moje marzenie, ale ile się rzeczy musiało zadziać na mojej drodze życia, żeby to marzenie mi się spełniło, bo powiedziałam, no już ludzie, to nie, ten kredyt mną rządzi, nie może tak być, ja go muszę spłacić. I tak jak ktoś kiedyś powiedział, że żeby zacząć od małych kwot, czyli jeżeli mamy mniejszy, spłacać mniej, po prostu jakąkolwiek, żeby zacząć o tym myśleć, dawać ku temu energię. I to do mnie przyszło, że chociaż się już to skończyło, to już było dawno, to naprawdę to była główna myśl spłacić tamten kredyt. I nagle, zobaczcie, otwierają się inne możliwości, bo wczoraj przyszedł mi niesamowity pomysł do głowy. Podzieliłam się z Tomaszem, tutaj mamy takich znajomych w Niemczech, który nas, wspieramy się wzajemnie, posłuchajcie, to jest najpiękniejsze. I on mówi, Magdalena, bardzo dobry pomysł, sehr gute Idee, super. Ale to tak dzielę się, bo warto marzyć, warto świadomie patrzeć na to swoje życie i zastanawiać się i stawiać te granice, co powinnam skończyć. Czyli co dzisiaj powinnam zamknąć w moim życiu. Albo tak jak ja wymyśliłam, sprzątam w pokoju, posłuchajcie. Co jeszcze mogę wynieść do piwnicy? I pomyślałam tak, codziennie jedną rzecz, ta, która mi tu jest niepotrzebna. No nie wiem, jakaś tam powiedzmy świąteczne dekoracje były, no to je trzeba schować w miejsca, w piwnicy mam ho, ho. I tak dzień po dniu jedną małą rzecz, jedną małą rzecz. A może to jest to, a może to, a może te buty zimowe już mogę wynieść. I zobaczcie, takie rzeczy małe, które zamykają nam stare sprawy i otwierają możliwości. Ale posłuchajcie, najważniejsze jest oczywiście wspierać. Witam Ewelinkę, halo, halo. Witam, kochani, wszystkich was, którzy mnie oglądają na całym świecie, bardzo się cieszę i ten mój ulubiony kot Joasiu, <laughs> kici, kici. <laughs> Tysiące kilometrów stąd w Australii i witam tych w Ameryce i witam tych w Niemczech i witam panią Anię i witam te osoby, które czują się samotne. Czy są samotne, czy są same? Bo to posłuchajcie, też jest różnica. Także my, ludzie, mamy to w sobie, że możemy się wspierać. Powinniśmy mieć tylko taką wiarę w sobie, że to wsparcie jest, bo może już zapomnieliśmy, a może nigdy nie doświadczaliśmy, a może to, a może tamto. Zobaczcie, a jeżeli otworzymy się na tą nadzieję, na tą ufność, że jest, że ludzie są różni, ale czasem ten, który tak najbardziej dokucza, to on dokucza dlatego, że on nie może sobie poradzić sam ze sobą.
Prawda? No bo to nie jest proste powiedzieć, co mnie tak naprawdę gryzie. I tak mi się przypomina mój znajomy, <laughs> który kiedyś pamiętam, przyjechałam, wchodzę do pracy i rozmawiamy, to był kolega z pracy i tak mówię, a wiesz, to to i to i to i tamto. A on tak patrzy na mnie, patrzy i mówi tak, a tak naprawdę to o coś innego ci chodzi. No i posłuchajcie. I oręż z ręki wypadł. I tak, no bo przecież czasem nie mówimy, bo nie chcemy, ale czasem jest tak, że mówimy o tak wielu rzeczach, bo nie umiemy nazwać tej, która nas, o czym, to co nas najbardziej boli. Tego nie umiemy wypowiedzieć. O, czasem to jest tak. Dziękuję za łapkę. Kochani, wspieramy się. I tak, mamy teraz ten temat wojny na Ukrainie, ale posłuchajcie, mamy wiadomość 6 marca. Wszystkie restrykcje w Austrii zniknęły. Posłuchajcie, no tak się to wczoraj dowiedziałam. Ale jakoś się nikt nie chwali. A Niemcy mają do 15. Dzisiaj 8 to jeszcze tydzień. Posłuchajcie, ja aż nie wierzę. Już wspominałam, że można przyjechać bez testów, a zawsze się śmiałam, czyli bez kwarantanny. Niemcy są najbardziej restrykcyjne, a tu nagle jak to wszystko potrafi się zmienić. Tak, bo do Polski można przyjechać, to powtórzę, bo to się nie zmieniło. Trzeba, jeżeli jadę z Niemiec, to muszę zrobić test, czyli żeby nie wejść w kwarantannę, ale od strony Ukrainy nie muszę. I tak tam obserwując tą sytuację, zobaczcie, 2 lata nam chronili nas przed tą straszną chorobą, a teraz ile 100 tysięcy ludzi w ciągu jednego dnia przyszło i co? I rząd się nie boi, że się czymś zarazimy? I tam nie ma pandemii? Czyli ten wirus tam nie latał? Posłuchajcie, no i teraz tak, ja mówiąc o tym, dzielę się z wami, żeby zdroworozsądkowo do tego podszedł. No i teraz posłuchajcie, co ja wczoraj wysłuchałam, jaką informację, że 100 tysięcy ludzi poszło do wojska, jeśli chodzi o Ukraińców. No bo państwo jest stan wojny, okej, tak powiem, potrzebuje ludzi do wojska. A jak wiemy, bardzo wielu Ukraińców jest kierowcami tirów. No to jeżeli to tak jest, to posłuchajcie, może się zachwiać temat dostaw. No bo przecież te naczepy nam to wszystko wożą, prawda? Pociąg pociągami, ale tak naprawdę jedzie naczepa mniejsza, znaczy naczepy są mniej więcej tego samego rozmiaru, chodzi mi o ten samochód, jeśli chodzi o dostawczy, jest mniejszy, większy, no jak na dalszą drogę, no to ten większy, prawda? I posłuchajcie, i teraz tak, no to jeżeli by się nam zachwiał łańcuch dostaw, to co trzeba mieć w domu?
No to trzeba się przygotować. Tak najpierw mentalnie. No przydałyby się świeczki, bo jeżeli może nie być prądu, a jeżeli na przykład wyłączą, prawda? Na Tajwanie wyłączyli prąd. Nie wiem, czy to jest na jeden dzień, czyli że jest informacja, że to też już tam, tak powiem, kombinują światem. Ale posłuchajcie. No i teraz tak, warto przejść się do sklepu i pomyśleć, co by się nam przydało, jakby była różna sytuacja. Przecież my to w Polsce przerabialiśmy dawno temu, ja jeszcze pamiętam, jak nic nie było w sklepach. Szło się do sklepu, posłuchajcie, i były, pamiętam w naszym sklepie w Jedlni-Letnisko, całe półki, to był kalafior w occie. Słuchajcie, całe półki były tego. Oczywiście był chleb, masło było i to też jeszcze, pamiętacie, były kartki. I zobaczcie, i jakoś wszyscy sobie radzili, bo chodziła kura po podwórku, no to już była jajecznica. Czyli musimy kupić sól, prawda? Sól się nie psuje. Musimy kupić mąkę. Mieć w zapasie, bo ja nie mówię, że nie wiadomo, co się dzieje, ale tak, żeby być lekko przygotowanym i żeby też móc innych wesprzeć. Bo to o to chodzi, bo jeden może kupi świeczki, a drugi może kupi zapałki. No to masz więcej zapałek, no to się podziel, a masz może więcej świeczek? A może warto mieć, by móc okazywać to serce, by móc w tych różnych czasach, bo mamy takie zawirowania, móc się z kimś czymś podzielić. A może warto kupić więcej drewna do kominka. Zobaczcie, mamy kominek w domu. Warto mieć, warto, a może dwa worki węgla do tego. No mąka albo pójść do sklepu, tak, no ten makaron, no jeżeli są jajka, jeżeli jest mąka, makaron można zagnieść trochę wody, prawda? Ale może warto kupić dwa makarony i niech sobie leżą. Albo kupić takie, co są te gulasze, czy coś takie różne konserwy, tylko wybierać te, które są ze świeżych dostaw i mają najdłuższą gwarancję. A później może jak już będzie radość ze zniesionych restrykcji i ze wszystkiego zrobimy imprezę, żeby zjeść te wszystkie zapasy. Posłuchajcie, tak, i to będzie piękny temat. Najpierw trochę nazbierać, a może warto miód kupić, grzywkę może do niech sobie czeka, a może kupić 5 różnych, żeby były, a może zioła? A może zioła zacznijmy. O, chyba internet mi padł. No, to teraz nie wiem, jak mam napis, że twoje połączenie jest niestabilne. Zaczekaj, my spróbujemy połączyć się raz jeszcze. No to chyba tak. A, witam. To znaczy napis zniknął i jest połączenie. <laughs> Żeby nie było, że gadał dziad do obrazu, a obraz do niego ani razu. <laughs> Także posłuchajcie, kochani, ale my ludzie mamy to w sobie, że mamy serce.
Bardziej otwarte, bardziej zamknięte, ale je mamy i się wspieramy. I to jest najpiękniejsze, że możemy sobie okazać serce, bo słuchajcie, no bo jeżeli ktoś ma, no i cóż z tego, że on jest niesamowicie inteligentny, jak on nie czuje, on nie wie, co to jest serce. Wychowali go w duchu jakiejś inteligencji, jakiejś, dlatego się śmieję, bo to inteligencja emocjonalna to też jest to odczuwanie tych osób blisko nas, wspieranie siebie, dawanie i przyjmowanie, bo harmonia jest istotna, czyli wspieramy siebie. Harmonia jest wymiana energii. Przyniosłam, dziewczyna mi dała marchewkę, pani Madziu, gotowałam marchewki. Na słodko. Pan marchewkę na słodko się nie słodzi. No nie, marchewka sama w sobie jest słodka. No ale mówi, ja wie pani co, ja rzadko gotuję marchewkę, działa wyjątkowo rzadko, ale u mnie w domu mama gotowała marchewkę i na przykład ona, pamiętam, zagęszczała marchewkę kaszą manną. No właśnie, a może trzeba by z kilo kaszy manny kupić, bo przecież kasza manna to też... O, to teraz chyba mówię teraz do siebie, posłuchajcie, chyba pora zrobić listę, co należy uzupełnić w domu. <coughs> O, moja chrypka. <laughs> A może to jest jakaś alergia? No możliwe. Jak się zaczynam rozgadywać, to może wtedy mi jakoś tak to idzie. Kochani, i teraz zobaczcie tak, jakich ciekawych czasów dożyliśmy, jakie ciekawe i rozmaite informacje do nas dochodzą. I zwróćcie uwagę jeszcze na coś jedno. Nade mną, my tutaj mamy w Hohenfels, czyli amerykańską bazę wojskową, tutaj nad nami nie latają samoloty. Nie. A czasem w nocy słychać bu, nie, leci samolot. Ale tam gdzieś w oddali i tam gdzieś daleko na horyzoncie od czasu do czasu widzę. A posłuchajcie, a jak jest u was? A zwróciliście uwagę, że są samoloty, które latają i skanują i tak jak znajomy mówi, posłuchaj, no buczy mi tu, buczy i buczy, a on po prostu tak leci w tą i z powrotem, w tą i z powrotem, w tą i z powrotem i dany obszar skanuje. Zwracajcie uwagę. Ciekawostka, nie? Czy to tak jest, czy nie ma? No ja właśnie zwracam uwagę, a z balkonu mam piękny widok, tutaj taki horyzont przede mną, no nie ma tych samolotów, ale w nocy są. Tak, no na bazę wojskową latają. I bardzo dużo też jest wojsk, które się przemieszczają. I też tak jak ktoś powiedział, to ciężko zobaczyć, z jakiego kraju są te wojska. One są tak jakby ukryte, te tablice rejestracyjne, one niby są, ale to tak nie wiadomo, czy to są niemieckie ta Bundeswehra, czy inne, ale zobaczcie, zwracajcie uwagę, jak to działa. Kochani, życzę Wam wspaniałego dnia, wspaniałego tygodnia dzisiaj. Ja dzisiaj rano biegałam, <laughs> posłuchajcie, wybiegłam tak gołe ręce, bez rękawiczek i mówię, Balkon, a tu jest nie -5, -7, kochani, jest dzisiaj u mnie. Ale słoneczko już pięknie wstało, już widzicie, jest jaśniutko. Już tu mi się wróble spoufaliły i przychodzą i tak tutaj mi zaglądają, takie jakieś reszteczki, jakieś takie, czy to kawałeczek chlebka, czy czegoś takim, tutaj się z nimi dzielę. Życzę Wam pięknego dnia. Do zobaczenia. Piękny dzień jest w naszych sercach, bo gdy serce spotyka serce, to ten uśmiech wchodzi sam. Przychodzi do nas i wtedy całym sercem się cieszymy. I tego Wam życzę. Radości całym sercem. A Justynka w Holandii, Justynka zapracowana, ale jakbyś oglądała, pozdrawiam i wspieram. Wspieram Was wszystkich. <laughs> Tak, tak, a Wy wspieracie mnie i to jest najpiękniejsze. I jeszcze raz dziękuję za komentarze.